Elektoratu.
Jeszcze bardzo proszę.
Ja mam takie zupełnie inne pytanie. Czy panowie nie obawiają się, że taka nagonka telewizyjna na Donalda Tuska nie doprowadzi do takiej podobnej sytuacji, jak było z Adamowiczem?
Tak, obawiamy się.
Bo to, co się, jeżeli ja przełączę i tak trochę pooglądam telewizji publicznej, to nie ma dziennika czy tam tych wiadomości, żeby kilka razy nie padło nazwisko Donalda Tuska, a tak jak panowie wspomnieli, w tych tę wodę z mózgu robi się najczęściej ludziom, no sami wiemy, którym, i czy to nie doprowadzi do takiej sytuacji.
To prawda.
Nie tylko na Donalda Tuska, ale również i na was, tym samym na was, tych głównych aktywistów Platformy Obywatelskiej czy koalicji, nie?
Tak, boimy się tego. Nie tylko Tuska. Tak.
Takie pogróżki dostają także parlamentarzyści, nawet niektórzy radni. Bardzo konkretne pogróżki, no, mówiące o tym, że zostaniemy zgładzeni. Że
Aha, nie dopowiedziałam. Dlatego chciałam powiedzieć tylko w swoim przemówieniu, żeby po prostu Platforma nie korzystała z takich wzorców i nie stosowała właśnie agresywnych zachowań czy agresywnych słów wobec nawet swoich oponentów politycznych, bo to potem jest bardzo mocno wykorzystywane, każde słowo jest trzykrotnie podkreślone albo zwrócone na to uwagę, żeby po prostu jeszcze zobrzydzić, czy jakoś tak odwrócić uwagę od PiS-u, od tych negatywnych skutków ich działania, tylko w kierunku Platformy.
na pewno.
Oczywiście weźmiemy sobie to do serca.
Przepraszam, żeby tylko, przepraszam bardzo, tylko żeby, proszę pani, my naprawdę sobie zdajemy z tego sprawę. To jest SMS, który dostałem parę dni temu. Brzmi tak. Za pomoc na Ukrainie zabiję cię niezwykłym okrucieństwem. To zemsta za zdradę kraju. Posiekam cię tasakiem. Odurzę twoje dzieci, które ukradkiem dodam do soku, po czym urwie się im film i wtedy je porwę. Będę je brutalnie gwałcił, użyję do tego łomu, śrubokrętu i noża grzybiarskiego. I tak dalej, i tak dalej. To są SMS-y, jakie dostaję. I takich SMS-ów, jak w klubie dostało na 130-osobowy klub 90 osób. My jesteśmy do tego przyzwyczajeni, to jest norma, w której żyjemy. I za każdym razem zgłaszamy to na policję, do prokuratury i żeby nie było, i za każdy najmniejszy ten rodzaj incydent jest od razu zgłaszany i ma swoją podkładkę w postaci i policji, i prokuratury.
Do tej pory ani policja, ani prokuratura nic z tym nie zrobiła. Ale to buduje też dla nas poczucie, że jeśli się cokolwiek zdarzy, to nikt się nie wysmyknie od kary. To się nie przedawni. Inna sprawa oczywiście, no Donald Tusk to jest zupełnie inna historia, bo on nie lubi systemu bezpieczeństwa, jest osobiście człowiekiem dość odważnym i unika takich rzeczy. Jest namawiany, czasami są sytuacje, w których jest ochraniany, ale w tej sprawie no, też taka obowiązuje zasada: pisałeś się na wojnę, to się nie dziw, że kule świstają. No.